Witam Państwa serdecznie. Oto jaki artykuł znalazłam dziś w internecie. Nawet 500 000 kary dla szarlatanów i uzdrawiaczy. Przepisy jeszcze w tym roku. Tak brzmi artykuł, który jest opublikowany na stronie Wiadomości WP z 12 października. O co tu chodzi? O jakich szarlatanów, o jakich uzdrawiaczy, których trzeba pozamykać, którym trzeba nałożyć karę, idzie tu mowa. Niestety wszystkich wrzuca się do jednego worka i idzie masowy atak tak naprawdę na medycynę naturalną. I Rzecznik Praw Pacjenta w rozmowie z Wirtualną Polską właśnie powiedział, że jeszcze w tym roku będą gotowe przepisy zwalczające znachorów i szarlatanów. No i teraz tak, kim są ci znachorzy i szarlatani? To są lekarze, którzy promują naturalne metody leczenia. To są naturopaci i zielarze. Tylko widzicie, w tym sformułowaniu nie pisze się właśnie w taki sposób, tylko nazywa się wszystkich razem szarlatanami. Oczywiście, jak kogoś szarlatanem się nazywa, no to łatwiej w niego jest rzucić kamień. I powiem Wam, że pod tym artykułem okazało się dość dużo komentarzy takich, gdzie ludzie mówią, tak, oczywiście, trzeba je wszystkich ukarać. Ciekawa jestem, czy tylko jak dopada jakieś choróbsko, lecą do eksperta medycyny naturalnej, pytają, a co by tu zrobić, a jakie by darmowe, proste metody, takie na wyciągnięciu ręki można było zastosować. Nie wiem, zwykle nie czytam prasy, ale tu mi ten artykuł po prostu się trafił na oczy, po prostu nie mogłam przejść obok, bo dla mnie to jest oburzające, bo będą wprowadzane kary nawet 500 tysięcy złotych, jeżeli, zauważcie Państwo, jeżeli specjalista, naturopata, fitoterapeuta, lekarz promujący medycynę naturalną nie będzie mógł udowodnić, że metoda, którą promuje, ma podłoże naukowe, albo tu jest takie zdanie, nie jest to zgodne z wiedzą medyczną. Nie wiem, kto co miał na myśli, mówiąc, że nie jest zgodne z wiedzą medyczną. No, na przykład taka święta Hildegarda z Bingen, która była i mistyczką, i zielarką, i promotorką zdrowego stylu życia, mówiła o oczyszczaniu organizmu, o odrabaczaniu, o stosowaniu ziół, o diecie. I wiele naturopatów bazuje na tej niesamowitej wiedzy. Natomiast czy to jest uznane jako wiedza medyczna? Czy za to też będziemy karani? To jest dla mnie w ogóle niezrozumiałe. A tradycyjna medycyna chińska? Ogrom wiedzy na temat ludzkiego ciała, sposobu jego funkcjonowania, o tym, jak normalizować przepływ energii, jak przywrócić sobie zdrowie.
O tym, jak stosować naturalne, proste metody, takie jak akupunktura czy akupresura. O tym też nie wolno będzie mówić, a przecież teraz, jeżeli kiedyś to mówiono było, że to są czary mary, to teraz nareszcie jest uznana akupunktura i w wielu placówkach medycznych stosuje się jako uzupełnienie kuracji. To teraz już nie wolno będzie, bo przecież nadal czy są meridiany, czy nie ma, tak jak medycyna chińska mówi. Medycyna akademicka europejska nadal ma wątpliwości. No to też będą uważane za jakieś podejrzane techniki. Przepisy, o których tu mowa, będą obejmować też gabinety biorezonansu. Prawdopodobnie znikną z rynku. Zamknie się wiele gabinetów naturopatycznych, bo tu właśnie jest zaznaczone, że po jednej, drugiej, trzeciej takiej karze, chodzi o te 500 tysięcy, myślę, że w rok będziemy w stanie zablokować wszystkie te patologiczne praktyki, które się pojawiły. Tak twierdzi Rzecznik Praw Pacjenta. Szkoda tylko, że tak szybko nie reaguje się w ciągu roku, nawet do końca roku. Kiedy pojawiają się naprawdę patologiczne sytuacje, takie, że człowiek musi czekać do specjalisty, czasami rok, czasami dwa, czasami więcej. Nawet na stronie tej samej, tej wiadomości WP jest taki filmik, gdzie są przepytywani ludzie w różnych tematach i jedna z pań mówi o swoim wnuku, to jest dziecko ciężko chore, leżące, które ma czekać na specjalistę, na neurologa cały rok, na wizytę, a jeszcze jakiegoś specjalisty aż 3 lata. To jest sytuacja patologiczna. Albo to, co mi opowiadała jedna moja klientka, że ona spadła, miała bardzo mocny uraz kolana i na rehabilitację ma skierowanie, ale zapisać się może najwcześniej za pół roku, a to jest za 7 miesięcy. Mało tego, jak miała problem, że ciężko jej było chodzić ze względu na to kolano, to potknęła się kolejny raz, upadła i miała uraz barku. I też już jest przeleczona i też należy jej się rehabilitacja tego barku. I wiecie, jak to wygląda? No nie, ona nawet skierowania teraz nie dostanie, bo nie może dostać skierowania na rehabilitację chorego barku, bo jeszcze nie wykorzystała rehabilitację kolana, która będzie dopiero za pół roku. No to po prostu jakaś paranoja. Ona za pół roku pójdzie na rehabilitację kolana, przejdzie tą rehabilitację, dopiero później się uda po skierowanie, kolejne pół roku będzie czekała. Co się będzie działo z jej stawami? Bo przecież te stawy potrzebują rehabilitacji natychmiastowej. Po pierwsze, człowiek cierpi, bo to jest ból, bo to jest ograniczenie ruchliwości. A jeżeli nie rehabilitować, nie rozmasować, nie robić odpowiednich ćwiczeń teraz, na bieżąco, kiedy to jest konieczne, to później zmiany będą takie, z którymi już praktycznie nie można będzie sobie poradzić. I to rzeczywiście patologiczne sytuacje. I co? W tej sytuacji nie można będzie udzielać takich informacji, które Państwo czerpiecie za darmo w internecie i powiedzieć człowiekowi, jakie sole ma zastosować, jakie ma zrobić kąpiele, jakie może zrobić masaże swoje sama w domu, jakie ćwiczenia, że może jeżeli bardzo mocno boli i puchnie staw, przyłożyć liść z kapusty, no bo na to chyba nie będzie badań jakichś naukowych i to chyba nie jest wiedza medyczna. Jak to było? Jeszcze raz przeczytam. Zgodna z wiedzą medyczną, bo nie wiem, czy medycyna tradycyjna wie, że kapusta bardzo mocno pomaga przy stanach zapalnych, przy obrzękach, przynosi ludziom ulgę. Co w tej sytuacji robić? Co mają robić ludzie, którzy potrzebują takiej pomocy? Tu mówimy o zwykłych, prostych, naturalnych metodach, ale tu jest zaznaczone, że jeżeli człowiek nie będzie mógł udowodnić, że to działa, to znaczy nie ma badań naukowych, gdzie jest potwierdzone, że naukowcy to przebadali i potwierdziły, no to nie mamy prawa o tym mówić i nie mamy prawa to polecać i nie mamy prawa to stosować. No cóż, to są bardzo przykre sytuacje, nawet nie wiem, co tu można jeszcze powiedzieć. Co Państwo na ten temat myślicie? No, zostaje mi Wam tylko powiedzieć, kochani, no nie chorujcie. Nie można chorować. Z jednej strony wiadomo, że każda choroba to jest ból i cierpienie, z drugiej strony wiemy, że czasami ta choroba to jest też pewien sygnał dla naszego organizmu i jeżeli tak zagłębić się właśnie w te nauki, chyba też nie medyczne, chyba też nie można będzie o tym mówić, że choroba to jest sposób organizmu na regenerację i odbudowę, bo nasza medycyna inaczej do tego podchodzi. Ale jakby tam nie było, wspomóc organizm w tej chorobie trzeba. Ja uważam, że metodami prostymi, naturalnymi. Na razie jeszcze chyba mogę tak uważać, a tam zobaczymy. Także życzę Państwu dużo, dużo zdrowia. Naprawdę, nie chorujcie. Możecie przeczytać sobie ten artykuł, link będzie w opisie, ale nie denerwujcie się za bardzo, nie przejmujcie się, bo się rozchorujemy i nie wiadomo, co później z tym zrobić. Cieszę się bardzo, że byliście dzisiaj ze mną. Szkoda, że z takim tematem, ale mam nadzieję, że następnym razem jednak wymyślimy coś lepszego, ciekawszego i bardziej pomocnego dla nas wszystkich. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Z Wami była Natalia Samarec.